Zapraszamy na pokaz regeneracji kartridża Brother TN-1030. Regenerację rozpoczynamy od odkręcenia dwóch śrub obudowy kół zębatych. Zwalniamy plastikowy zatrzask i zsuwamy endcap. Zdejmujemy blokadę wałka magnetycznego i zdejmujemy wszystkie zębatki. Podważamy płaskim wkrętakiem metalowy zatrzask na wałku magnetycznym. Z drugiej strony kasety odkręcamy mocowanie wałka magnetycznego i zdejmujemy je. Podważamy mocowanie wałka magnetycznego od strony korka wsypowego i zsuwamy je. Wyjmujemy wałek magnetyczny. Wałek magnetyczny czyścimy za pomocą ręcznika papierowego nasączonego w wodzie. Odkurzamy bardzo dokładnie wnętrze kasety z resztek starego tonera. Czyścimy krawędź metalowej listwy Dr. Bate. Instalujemy oczyszczony wałek magnetyczny i zakładamy jego plastikowe mocowanie. Zakładamy kolejne mocowanie wałka magnetycznego i przykręcamy je. Zakładamy metalowy zatrzask na wałek magnetyczny. Zakładamy koła zębate. Zakładamy mocowanie wałka magnetycznego, obudowę kół zębatych i przykręcamy je. Otwieramy korek wsypowy i aplikujemy alternatywny toner. Po wykonaniu tych czynności kaseta jest gotowa do pracy.